Witajcie w kurniku Bożenki. Dzisiaj troszeczkę przypruszyło śniegiem i troszeczkę u nas jest biało. Ale jak widzicie, z tyłu słoneczko pięknie świeci. Powietrze jest bardzo przyjemne, -1 stopień. No i myślę, że dzisiaj będzie przyjemny dzień. Troszeczkę w kurniku przybieliło, ale tylko troszeczkę, minimalnie, więc nie ma tragedii. Już was otwieram, już, już, nie płaczcie tam. Ale jakie powietrze jest super. Takie przyjemne, że jak na razie to będą kurki miały fajnie. No ale zobaczcie, znowu troszkę śniegu, widzicie? No, <laughs> jak się zdziwią. Patrzą, że coś tu jest nie tak jak wczoraj. Co? Nie tak jak wczoraj jest. <laughs> Ale nie ma takiego mrozu, słoneczko świeci, jak przyjemnie. No, mimo że jest -1, ale jak przyjemnie dzisiaj. To nie to, co wczoraj. Wczoraj takie wiatrzysko zimne było. No, super, co? Ale super jest. Szybciutko do jedzenia, szybciutko. No, trzeba szybciutko coś zjeść. Dobrze, otworzę wam okno i przyniosę wody. Bo na pewno chce wam się pić, chociaż macie wodę w środku, no ale tutaj trzeba też przynieść. Dobrze, to tylko otworzę okno. No tak, no tak. Tak, Stefan, nowy dzień. Nowe rozrabianie, tak? Wypuść mnie, bo chcę wyjść. Jak tam sprawa jajeczko?
Co, Grażyneczka, przyszłaś znowu do mnie? Jak tam sprawa jajeczkowa? No jedno jajeczko jest, a o, a tam dwa aż. No zobaczcie, w drugim gnieździe dwa jajka. Więc dzisiaj piękne... Nie, nie wolno dziobać. W obydwu gniazdach piękne trzy jajeczka. A ty, Grażynka, przyszłaś chyba do gniazda, tak? Tak? Co tam zaglądałaś? Może będzie składać jakieś jajko. No pięknie! Od samego rana piękne trzy jajka. Super! Super! No i tutaj im daję tą wodę na razie, w tym małym pojemniku rano zawsze. Później przyniosę do pojemniku. Matko, Stefan, daj mi coś powiedzieć. No, bo tutaj, że ja wcześniej nie pomyślałam, żeby stawiać im właśnie tu na tym pieńku. I bardzo fajnie to jest, zobaczcie. Zośka tak szybko, cicho, Zośka tak szybko nie wybrudzi tej wody. I mają tak wyżej. No i dobrze. A później... A co ty mi tu skubiesz ten bambus? No, ale i tak się zastanawia, i tak się zastanawia, i tak chodzi tu koło tej wody. No, ale dobrze. No, świeżutka woda, co? Dobra. No dobra, to sobie tutaj, chodźcie tu sobie róbcie co tam chcecie. Jeszcze czekajcie, tutaj zobaczę jak z ziarnem, bo już żeście zjadły tutaj dużo ziarna, muszę wam poprawić tutaj, żeby poleciało więcej. Ale dajesz, ale dajesz pobudkę. Bo słyszę, bo tam drugi kogut z nim rozmawia. <laughs> I ten mu ten odpowiada. I tak sobie rozmawiają przez pół wsi. No dobra. Teraz czas dla nas na śniadanie. Romek przywiózł ze sklepu świeże zapasy. Cukinię, gruszkę i rukolę. No i idę im zanieść, ale kogoś nie ma, szefowa na gnieździe. Szefowa jajko składa. No, a one dostaną. A ona biedna nie. No trudno, już przyszłam, to już nie będę im robić tutaj zawodu. Muszę Rzucić im tą rukolę. Czekajcie, nie wychodź! Masz tam, Jezus Maria, tam, w tamtą stronę. Właź do środka. Znowu mi uciekły. O matko. Jagoda to ucieka ciągle. Ciągle ucieka ta jagoda, no. Macie tam rukoli trochę. Wprawdzie niedużo wam przyniosłam, ale zawsze coś. Ojej, weszłam. Weszłam bez mojego bambusa. A tu nie można. A jaki wiatr się nieprzyjemny zerwał. Ale ci powiewa ogon, Stefan. Czekaj. Przyniosłam warzywa. Nie, nie. Co? Co? Uspokój się. Uspokój się. Już dostaniecie, już. Już zrobiłam sobie dziurki tutaj w tych warzywach. Proszę. Nawet rukola. O matko, jakie wiatrzysko wstrętne. <laughs> Ale dzisiaj wieje. Nawet nie przypuszczałam, bo rano było tak pięknie, tak spokojnie. A tu taki wiatr, nawet bym nie przypuszczała, że taki wstrętny wiatr. A zimny, lodowaty. No widzicie, nie wiedziałam nawet. Bo bym wam sałatkę zrobiła i byście tam pod spód poszły jeść. A tak to tutaj wam zawiewa. Ojejku. A skąd to taki wiatr się wziął? Czekaj, bo muszę tutaj na górze to założyć. No, strasznie wieje. No troszkę tylko rukoli było, później jeszcze dostaniecie przy obiedzie. Bo tak to wy byście cały ten pojemnik zjadły. Ja w tym roku wysieję rukolę wieloletnią i będzie z roku na rok ta rukola. No, nie mam tu nic, nie mam już.
No, wczoraj miałyście, dzisiaj to wystarczy wam tych warzyw. Zostawcie trochę szefowej. Przyniosłam im trochę świeżej wody już tutaj w tym dużym poidle. Może nie zamarznie. No oczywiście największa amatorka wody to Zośka. Ale wiecie co, że taki lodowaty wiatr i stamtąd, zobaczcie, jakie czarne chmury idą tam z północy. Będzie sypać. Przyszłam tylko wziąć jajko, bo szefowa zmusiła. O, jest, widzicie? Dobra. Jeszcze cieplutkie. To czwarte jajeczko dzisiaj. I zmykam do domu, bo wiecie co? Takie tam chmury. No widzicie? I zaczyna śnieg sypać, więc szybciutko chowajcie się pod spód. No. Śnieg na was sypie. No i widzicie, mówiłam, tak się zachmurzyło, patrzcie jak czarno. I zaczyna sypać. Tam musicie się schować pod spód, bo wieje i sypie, no. I zobaczcie, taka piękna pogoda była rano, mówiłam. Słoneczko świeciło, temperatura była super. A teraz tak się zachmurzyło i zaczyna sypać śnieg. Patrzcie, patrzcie, jakie tam chmury od północy. Tam takie chmury. No i się tak zachmurzyło, zrobiło się czarno. I wieje, i sypie. Nie, nie chcę tego oglądać. Straszne. A tak pięknie było, tak aż wiosennie było rano. No na szczęście kurki mądre i weszły pod spód, więc uciekam, uciekam, żeby mnie nie zobaczyły, żeby nie wyszły na ten śnieg. Myślę, że tam się schowają i będą tam siedzieć, dopóki ten śnieg nie przestanie sypać. A ja uciekam do domu, bo się zrobiła zawieja i zadyma śnieżna. Przyniosłam im taką <laughs> sporą, sporą porcję sianka. One lubią sobie tak, taką kubkę im wrzuciłam tutaj. No one tak sobie lubią. Lubią w tym sianie pogrzebać. Czekajcie. Ja troszkę wam to rozgarnę tu, gdzie jest mniej wiatru. Tu, w tą stronę. Czekajcie, w tą stronę. W tą stronę, bo jak zacznie sypać, to wam to zasypie. No czekajcie. O, o, tam wam dam. No widzisz? O, tam. Tam będziecie mieć sucho. O, o. Tam będzie sucho chociaż, no.
Bo zaraz będzie znowu sypać, bo idzie wielka chmura. No. No fajne, bo tutaj takie suszone złąki. Bo jak kupowałam tą słomę, to pan mi dał jedną taką kostkę siana. I fajnie, bo to siano takie pachnące jest i takie ma właśnie fajne różne trawy. No już zaraz zacznie sypać z tego. No, z tej chmury. Co one tam weszły do środka? Nagle coś sobie pomyślały i lecą. No. No widzicie, znowu się zmieniła. Tak ładnie było rano. No, nie mam nic, nie mam nic. Nie ma co jęczeć. Już dostałyście dużo dzisiaj. No. A co ty, czarnuszka, taka nieszczęśliwa jesteś, co? Dostałyście dużo dzisiaj. Jeszcze obiadek będzie. Idźcie tam się schować, bo zimno. Obiadek dostały pod spód tam. Bo przecież tak sypie. Znowu zaczęło. Przez chwilę przestało. A potem zaczęło znowu. Teraz znowu sypie, więc niech one tam pod spodem jedzą. Grażynka, idź tam jedz. Nie wynoście tych ziemniaków z tego, matko. Dzisiaj mają takie trochę gęstsze, trochę większe kawałki. Trochę większe kawałki tych ziemniaków to wynoszą. No idź, Grażynka, gdzie ty tak chodzisz tu? No, jedzcie sobie tam pod spodem. No straszna pogoda. Straszna pogoda jest. No, no, tutaj macie lepiej pod spodem. No niewygodnie tak wam, ale zaraz sobie to pozbieracie wszystko, no. Nie ma co uciekać z tym, trzeba jeść na miejscu. Straszna pogoda się zrobiła. Takie wiatrzysko i znowu sypie. Już się tak zrobiło zimno, że woda zaczyna zamarzać. No ale już nie będę przynosiła, one tutaj sobie rozdziobały trochę, bo na powierzchni tylko przymarzła. A już będą zaraz szły do kurnika. Już 5. godzina jeszcze, zobaczcie, a nie jest ciemno. Troszkę jeszcze popiją, zjedzą i już będziemy zamykać. A ja się z wami żegnam na dzisiaj. Do usłyszenia i do zobaczenia jutro w Kurniku Bożenki. Pozdrawiam.